Witam w kolejnym odcinku Lorefana. W tym odcinku zajmiemy się miastem, miejscem zwanym Shadespire. Shadespire jest to miejsce, w którym dzieją się różne gry z serii Warhammer Age of Sigmar, przede wszystkim Warhammer Underworlds, przynajmniej te dwie pierwsze serie. Jest to fascynujące miejsce również dla tych, którzy grają w RPG, bo to jest z automatu <laughs> miejsce, w którym można od razu wymyślać przeróżne przygody. Opowiadając o tym mieście, należy zacząć od Age of Myth. W tym czasie na środku Desert of Bones, czyli pustyni kości, znajdowało się taka oaza. Miejsce przeładunkowe różnych karawan, które wędrowały przez tą pustynię kości, w której głównym składnikiem to nie był piasek, tylko spiłowane odłamki przeróżnych kości, różnych stworzeń, istot i tak dalej. I w tym miejscu, właśnie w tym Shadespire, odkryto tajemniczy materiał zwany Shade Glass. Tak zwane, można powiedzieć, cienioszkło. To cienioszkło miało tą właściwość, że w momencie śmierci istoty, dusza tej istoty mogła być wtłoczona właśnie w to Shade Glass, czyli w to cienioszkło. I ta istota mogła dalej w tym krysztale jakby dalej żyć, dalej funkcjonować, dalej porozumiewać się ze swoimi bliskimi, przekazywać swoją wiedzę i się rozwijać. Oczywiście tylko funkcjonowała w ramach tego Shade Glass. I to jako pierwsi odkryli Katofranowie. Katofranowie to była potężna rodzina, składająca się z mnóstwa ilości członków, którzy byli czarodziejami, rzemieślnikami, naukowcami i oni odkrywali te właściwości tego Shade Glassu, tego cienioszkła i wykorzystywali go w różny inny sposób. Mając tą wiedzę, powodowało to, że każdy z katofranów, który odchodził, który umierał po prostu, on nie odchodził od rodziny katofranów, tylko był wtłaczany w ten Shade Glass, w wyniku czego mógł przekazywać dalej wiedzę kolejnym pokoleniom. To spowodowało potężny rozwój tego miasta, bo katofranie nie tylko dbali o rozwój właśnie magii, ale również o rozwój rzemieślnictwa. Na przykład udało im się stworzyć golemy właśnie z tego Shade Glassu, w których były dusze ich najlepszych wojowników, dzięki czemu mieli wspaniałą obronę przeciwko tym wszystkim potworom, które panowały nad Shyish, bo trzeba zaznaczyć, czego na początku zdaje się nie zaznaczyłem, że ten Shadespire był w Shyish, czyli w tym Mortal Realms śmierci.
Dzięki tym wszystkim odkryciom to Shadespire stało się centrum handlowym całego tego Shyish. Tam również z innych Mortal Realmsów przybywały przeróżne istoty, począwszy od Duardinów do Sylwanet właśnie zainteresowanych tym Shade Glass, zainteresowanym wymianą handlową, poszerzaniem swojej wiedzy, bo każdy chciał mieć Shade Glass, mieć możliwość na przykład wtłoczenia duszy ukochanej osoby w jakąś biżuterię, dzięki czemu mogliby być na wieki zawsze razem. Tak jak mówiłem, zastosowanie zarówno wojskowe, zarówno wymiana tej wiedzy, zarówno sentymentalne, a oprócz tego udało się Katofranom stworzyć Faneway. Faneway to jest takie połączenie tych wszystkich Shade Glass, które były w Shadespire, dzięki czemu te dusze tych Katofranów mogły wędrować po całym mieście, nie musiały się ograniczać tylko i wyłącznie do jednego Shade Glassu, do tego kryształu, w którym zostały wtłoczone. No i przez dłuższy czas oni rośli w siłę, rośli w potęgę. Bardzo byli zainteresowani rozwijaniem swojej wiedzy Katofranie, aż do czasu, oczywiście skoro jesteśmy w Shyish, do momentu, w którym zainteresował się nimi Nagash. A nie ma nic gorszego jak zainteresowanie Nagasha. Nagasha oczywiście nie obchodziło to, czy oni się rozwijają, czy się nie rozwijają. To w ogóle go nie interesowało. Ich wiedza, potęga, to wszystko go nie interesowało. Interesowało go za to to, gdzie są dusze, które powinny do niego należeć. A Nagash, jak wiadomo, bardzo nienawidzi złodziei i Nagasha się nie oszukuje. Oczywiście wtłaczanie dusz w te Shade Glass było dla Nagasha jawnym znakiem tego, że ktoś go okrada z tych dusz. Nagash mógłby zaatakować po prostu Shadespire, aczkolwiek nie wiadomo, na ile to by odniosło skutek, ze względu na to, że Katofranie zgromadzili olbrzymią armię, byli bardzo potężni. Dlatego Nagash rzucił potężne zaklęcie na cały Shadespire. I ten Shadespire, ta główna jakby jego część, została przeniesiona z Shyish do miejsca takiego międzywymiarowego, między tych Mortal Realms, między Ulgu a Hysh. Tam podobnie znajduje się również więzienie Slaanesha, w które została wtłoczona dusza tego boga Slaanesha, o czym tam zaznaczyliśmy, gdy opowiadaliśmy o Daughters of Khaine.
I tam właśnie całe to miasto zostało przeniesione. W wyniku tego przeniesienia tego miasta do tej właśnie strefy między Ulgu a Hysh, to są Ulgu i Hysh to są jakby dwie przeciwstawne Mortal Realmsy, światła i cienia. Tam wszystko w tym mieście jakby zostało odwrócone. Dąży do jednego i do drugiego. Na przykład wąski korytarz wydaje się tak szerokim, że nie widać tego końca, tego korytarza. Całe życie wydaje się i krótkie, i długie. Ta Fane Way, która łączyła, pozwalała tym duszom, tym katofranom wędrować po całym mieście, została zniszczona. Wiele Shadeglassów się wszystko połamało. Mieszkańcy tego Shadespire popadli w całkowite szaleństwo. Większość tych katofranów albo umarła, ale ich dusze i tak nie mogły opuścić tego miejsca, tego więzienia. No i to wszystko tak zawisło właśnie pomiędzy tymi dwoma Mortal Realmsami. Nagash, jego zdaniem, w bardzo sprawiedliwy sposób spowodował, że tym razem ci katofranie po prostu pragnęli śmierci, pragnęli, żeby ich dusze wyrwały się z tego więzienia, które Nagash dla nich uczynił. Oczywiście on już nie zamierzał tego robić. Większość tych dusz uwięzionych tam, plus ci mieszkańcy, którzy w jakiś sposób przeżyli, zaczynali próbować w jakikolwiek sposób wydostać się z tego więzienia. W ten sposób przekazywali informacje różnym awanturnikom, różnym stronnictwom, kusząc niesamowitymi bogactwami, które były zgromadzone przez katofranów, bo to są bogactwa nie tylko materialne w postaci złota, różnych dzieł i tak dalej, ale przeróżne magiczne artefakty. I to jedne z najpotężniejszych we wszystkich Mortal Realmsów, ponieważ katofranie rzeczywiście byli jednymi z najpotężniejszych czarodziei, którzy wtedy w Age of Myth panowali, więc zarówno każde ze stronnictw, które później w Age of Chaos rozpoczęły walkę, każde ze stronnictw pragnęło tych bogactw. Powodowało to, że oni wysyłali swoje oddziały, swoje wojska właśnie na Desert of Bones, w którym wciąż znajdują się ruiny po tym Shadespire. Tylko że te ruiny wydają się opustoszałe. W momencie, gdy ktoś się zapuści w te ruiny zbyt głęboko, to również zostaje przeniesiony do tego więzienia, tam gdzie jest to prawdziwe Shadespire wyrwane z Shyish. I tam znajdują się te wszystkie bogactwa. Problemem jest to, żeby się stamtąd wydostać. I to w miarę żywym, a wraz z tymi bogactwami. Katofranie usiłują też się stamtąd wydostać i oferują wszystko tym awanturnikom, którzy zgodzą się im pomóc. Pytanie, na ile to jest oczywiście możliwe, zwłaszcza że część katofranów i część mieszkańców uważa, że oddając hołd Nagaszowi, ten zlituje się nad nimi i w końcu ich wypuści. A skoro oddają hołd Nagaszowi, to tym bardziej pilnują innych katofranów, bądź też walczą przeciwko awanturnikom.
Więc mamy niesamowite miejsce przygód, niesamowite miejsce, w którym można dostać przeróżne artefakty o wręcz przepotężnej mocy. Jednocześnie niebezpieczne. Co gorsza, tacy awanturnicy narażają się na sam gniew Nagasza w momencie, gdyby udało im się rzeczywiście stamtąd uciec. Po Necroquake, w którym Nagash chciał załatwić wszystkie Mortal Realmsy, również to wpłynęło na to Shadespire uwięzione pomiędzy tymi Mortal Realmsami, bo ono doprowadziło do otwarcia czegoś takiego jak Nightvault. Nightvault to były takie wielkie podziemia pod Shadespire, które również zostały przeniesione właśnie do tego wymiaru pomiędzy Ulgu a Hysh. I te więzienia zostały otwarte, ponieważ tak jak się okazało właśnie w tym opisie do Nightvault, ci katofranie niekoniecznie byli jakimiś humanistami, na pewno nie byli dobrymi osobami, dobrymi władcami, ponieważ za kradzież, za różne takie drobne przewinienia można było trafić właśnie do tych podziemi. I oni dbali o to, żeby coraz do tych podziemi wprowadzać coraz to nowych niewolników. I oni, ci niewolnicy, wydobywali różne właśnie kryształy w tego Shade Glassu, ale oprócz tego oni byli również obiektem przeróżnych badań tych katofranów, eksperymentów, bo oni w podążeniu za wiedzą, za potęgą prowadzili przeróżne eksperymenty właśnie w tych podziemiach pod miastem. I ten Necroquake otworzyło to więzienie. Nagash postanowił z tego więzienia uwolnić wszystkie te dusze, które się tam znajdowały. No i te dusze on, Nagash, ustanowił strażnikami tego całego więzienia, powodując, że te wszystkie armie, te wszystkie oddziały zmierzające do tego Shadespire musiały walczyć również z tymi Nighthoundami, bo to głównie były Nighthoundy, których Nagash ustanowił jako takich strażników więziennych. I to właściwie wszystko, co mieliśmy tutaj do powiedzenia odnośnie historii tego fascynującego miejsca. Jest wiele zagadek, pytań, dlaczego katofranie nie mogli się obronić przed zaklęciem Nagasza, czy zostali w jakiś sposób zdradzeni, czy jednak potęga już wtedy Nagasza była na tyle wielka, że udało mu się to doprowadzić. Również pytanie, na ile Nagash wiedział, co robi, bo w swoim potędze, w swoim nieograniczonym ego mógł rzucić takie zaklęcie, że po prostu sam nie miał wpływu na to, co się dzieje z Shadespire.
No i to jest źródło przeróżnych przygód. Nasi awanturnicy, jeżeli gramy w RPG, mogą być właśnie takim oddziałem, bądź też wysłanym jednym ze stronnictw, bądź też po prostu oddziałem awanturników, którzy skuszeni tą ofertą katofranów, którzy mogą działać przez jakichś tam swoich wysłanników, korzystając z sieci znajomości, które mieli jeszcze za czasów Age of Myth, żeby zlecić, żeby uwolnić ich w zamian za właśnie te bogactwa, bądź też przeróżne artefakty. Te drogi, ścieżki tego Shadespire są przekraczane przez przeróżne właśnie oddziały, których historia jest opisana zarówno w tych wszystkich dodatkach, które były do Warhammer Underworlds, jak i później w książkach armijnych do Age of Sigmar, jak i w White Dwarfach, więc one też są ciekawym źródłem tych historii, o których na pewno po kolei opowiemy w następnych filmikach. To wszystko na dzisiaj. Dziękuję bardzo za uwagę. Do usłyszenia.